Podczas kolejnej sesji Rady Powiatu, która oczywiście odbyła się w trybie online, nie zabrakło informacji z bieżącej pracy wieluńskiego starostwa. Chodziło m.in. o funkcjonowanie Biura Informacji i Bezpieczeństwa. Powiatowe Centrum Zarządzania Kryzysowego wzbogaciło się o nowego pracownika. Docelowo, jak mówił starosta wieluński, w PCZK będzie więcej etatów. Ile konkretnie?
Utworzenie nowego etatu w Biurze Ochrony Informacji i Bezpieczeństwa. W chwili obecnej tam pracuje dwóch etatowych pracowników, zalecanych jest pięć. Podyktowane jest to tym, aby w tym Biurze Informacji poprawić funkcjonowanie tego wydziału. To jest wydział, w skrócie mówiąc, Powiatowe Centrum Zarządzania Kryzysowego. Chodzi tu w szczególności o pełnienie całodobowych dyżurów, przepływu informacji oraz prawidłowe zabezpieczenie powiatu przed sytuacjami kryzysowymi, koordynacji działań podejmowanych w systemie zarządzania kryzysowego pomiędzy poszczególnymi organami, jak i również partnerami kryzysowymi. Wiąże to się w moim przekonaniu i przekonaniu zarządu na zdecydowanym poprawie bezpieczeństwa mieszkańców powiatu w sytuacjach kryzysowych. Tych sytuacji w każdym tygodniu w obecnej chwili jest bardzo dużo, także ten etat jest jak najbardziej uzasadniony. Mamy rekomendacje również z Wojewódzkiego Centrum Zarządzania Kryzysowego, aby takie wzmocnić Powiatowy Wydział Zarządzania Kryzysowego i z tym to się tylko jak gdyby wiązało. Na pewno w najbliższym czasie zostanie ogłoszony konkurs, nabór na to stanowisko. Zobaczymy, jaka osoba nam tutaj przypadnie do pracy, wygra ten konkurs.
W dalszej części obrad pytano też o inwestycje na drogach. W jakim kontekście przekonamy się w tej chwili.
W związku z podjętymi uchwałami w miesiącu czerwcu odnośnie przekazania niektórych odcinków dróg gminnych w kilku gminach złożonych wnioskach do Funduszu Dróg Samorządowych, czy zarząd się nad tą sprawą już pochylał, czy zabezpiecza jakieś środki na przyszły rok na ten cel?
Zgodnie z procedurą w terminie wnioski zostały złożone tych gmin, które złożyły, te gminy złożyły w naszym imieniu, jakby czy w swoim imieniu, ale na nasze drogi zgodnie z podpisanym porozumieniem. W tej chwili wiem, że była ocena w Urzędzie Wojewódzkim, następnie to zostanie przesłane do ministra właściwego do spraw transportu. Następnie pan premier będzie zatwierdzał te listy.
I pewnie w pierwszym kwartale przyszłego roku, tak jak to już od 2 lat ma miejsce, te dofinansowania zostaną podane do wiadomości.
Jeżeli dostaniemy tylko decyzję, taką przyrzeczenie, to zgodnie z porozumieniem wprowadzimy, że te środki zostaną przyznane. Tak? Na ten moment nie mamy jeszcze takiego wstępnego, potwierdzonego w formie pisemnej decyzji z Urzędu Wojewódzkiego.
Nie zabrakło też dyskusji o wieluńskich szkołach średnich. Ta dotyczyła w głównej mierze informacji o stanie realizacji zadań oświatowych w szkołach średnich za miniony rok szkolny. Teraz, jak wiadomo, szkoły średnie pracują wyłącznie w zdalnym trybie. Sytuacja nie jest więc taka jak rok temu. Więcej też potrzeba pieniędzy na funkcjonowanie oświaty.
Te wyniki nauczania są na bardzo wysokim poziomie. W większości wykraczają poza średnie wojewódzkie czy krajowe, na przykład jeżeli chodzi o matury, czy jeżeli chodzi o egzaminy zawodowe. Ubiegły rok szkolny był bardzo specyficzny, doskonale o tym wiemy. W marcu praktycznie bardzo nagle pojawiła się sytuacja, która nigdy nie miała miejsca w edukacji na taką skalę, nauczanie zdalne. I tutaj chciałem powiedzieć kilka zdań i podziękować przede wszystkim dyrektorom, bo to na ich barkach spoczywała odpowiedzialność, aby to nauczanie zdalne zorganizować. To był ogromny wysiłek psychiczny i organizacyjny, aby to wszystko zorganizować. W drugiej kolejności dziękuję nauczycielom, którzy również potrafili dostosować się do tej sytuacji i właściwie bez żadnego wcześniejszego takiego dogłębnego przeszkolenia potrafili sprostać tej sytuacji.
Chciałam podziękować bardzo serdecznie wszystkim naszym pracownikom placówek oświatowo-wychowawczych za całokształt działań, które oceniam bardzo wysoko. Zadaniem szkoły jest nie tylko nauczać, ale przede wszystkim też wychowywać. Jeżeli chodzi o wyniki nauczania, kolega tu podkreślił, matury w tym roku w naszym kraju wypadły stosunkowo nisko, jeżeli chodzi o wyniki matur. Natomiast w naszych placówkach jak zawsze powiem, że bardzo dobrze i dobrze. W liceach pierwsze LO 100%, drugie LO 91%. Jeżeli chodzi o technika, również procent wysoki, 83, 79,4, podczas gdy w kraju i w województwie te wyniki były znacznie niższe.
Usłyszeliśmy przed chwilą dwie piękne laudacje i generalnie mógłbym się pod tymi dwoma laudacjami podpisać, bo uważam, że w szkołach naszego powiatu wykonywana jest świetna robota.
Ale podpisałbym się tak naprawdę tylko pod pierwszą laudacją radnego Jurdzińskiego, ponieważ wiem, że była to szczera laudacja. Natomiast laudacja druga przedstawiciela klubu PSL była to hipokryzja. Już wytłumaczę, dlaczego była to hipokryzja. O tym świadczy głosowanie podczas ostatniej sesji, kiedy trzeba było podnieść rękę za finansowaniem między innymi dla oświaty, między innymi wypłat dla nauczycieli. I niech opinia publiczna też wie o tym, że przedstawiciele klubu PSL nie podnieśli ręki za pieniędzmi dla oświaty. Co prawda było to trudne, ponieważ to finansowanie było finansowaniem dłużnym, ale od początku roku mówiliśmy o tym, że taka sytuacja może mieć miejsce, ponieważ nie chcemy rezygnować z żadnych inwestycji i że może tak być, że w drugiej połowie roku będziemy zmuszeni do tego, żeby to finansowanie dłużne podjąć. Doskonale Państwo o tym od początku roku wiedzieli, bo i na komisjach, i na sesji pan skarbnik o tym informował. Do tego doszła jeszcze pandemia, gdzie były kolejne wydatki czy zmniejszenie dochodów, więc no, nie chcieliśmy rezygnować z żadnych inwestycji, o czym już mówiłem. Dlatego chcę to podkreślić, że tu dzisiaj piękne słowa padają z ust pani radnej, ale wtedy, kiedy trzeba pokazać to czynami, to państwo tego nie robią.
I na razie tyle, więcej już w temacie tygodnia, gdzie obszerna relacja z ostatniej sesji Rady Powiatu.